Jest to mały świat dzieci, gdzie wszystko dookoła wydaje się duże i dziwne. Wystarczy jednak zrobić pierwsze kroki i świat staje się ciekawszy. Później jest przedszkole. Tu dzieciaki odnajdują nowych przyjaciół. A w szkole jest jeszcze ciekawiej. Można sobie grać w piłkę, rywalizować, próbować czegoś nowego, bawić się, iść dalej. Bo WEESTEP jest zawsze obok. W komfortowym, miękkim obuwiu od marki WEESTEP dzieci są najmodniejsze, najszybsze i odnoszą najwięcej sukcesów. Wysokie skoki, głębokie kałuże, zaspy śnieżne, imprezy szkolne. Z obuwiem marki WEESTEP wszystko jest łatwiejsze. WEESTEP. Razem z dziećmi przez całą drogę ku szczęściu.